Co ja mam mu niby teraz zrobić? Ej, mam nadzieję, że to słyszycie. <laughs> No, dzień dobry, witam serdecznie w 16. epizodzie Blazing Emerald, w odcinku, gdzie pan Pitur wreszcie jest jakkolwiek żywy. Słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale robię błyskawicznie dla was Team Recap, bo nic się nie zmieniło. Jest Bonk, Magneto, Dice, na którego dalej trzeba uważać, Robochłop, Okno oraz Drobnostka. Mam też piękne tło w tle dzięki mojej wspaniałej małżonce i jest wspaniale. Słuchajcie, ostatnio byliśmy w kasynie i parę osób pisało, fajnie, ale zejdź na dół i tutaj pograj na jakiejś maszynie. Nie wiem na której, na tej? Nie, na tej również nie. Może na tej tutaj, może o to chodzi. Cóż, nie działa. Panie szanowny, przepraszam, może na tej mam pograć z tobą, tak? Zobaczmy. Nie, <laughs> też nie działa. Nie mam pojęcia, o jaką maszynę wam chodzi. To jest ostatnia... Ale ja wiem, co to jest Wonder Trade. Nie, nie, nie chcę tego robić. No dobra, darujemy sobie, darujemy sobie. Uciekniemy stąd. Panie Diglecie, nie mam naprawdę czasu na takie pierdoły. Czy to nie była pierwsza walka Bonka? <laughs> Nic ze wspaniały Pokémon. Dobra, mam kilka informacji, które chcę przeczytać. Pierwsza rzecz. Ktoś napisał, że na startera z Johto jest jakieś w ogóle 3% szans, jeżeli chodzi o wykluwanie z jałja, więc ej, fajnie. Kolejna sprawa, tutaj parę osób, cała jedna, wspomniała, że ej, przy wykluwaniu jajka dałbyś info o epilepsji. Przepraszam najmocniej. Nie jestem w stanie pamiętać o tym wszystkim. Nie wiem, dlaczego sprawdziłem tę Chikorite. Następna sprawa. Jak mamy tego hoeniańskiego Elektryka czy coś takiego, to w tym Desert Underpass, gdzie go złapaliśmy, możemy go levelować i wtedy ewoluuje. To jest fajna informacja. Dalsza rzecz. Mam podobno w teamie lub w boksie Pokemona, który ewoluuje przez jakiś kamień. Nie wiem, który, jest bardzo możliwe. I podobno jest hard scale, znaczy gościu, który chce hard scale, żeby przywrócić ataki. A hard scale chyba mam, więc... A i właśnie, pan Gligar. Jesteś mi bardzo potrzebny, kolego, do pewnej rzeczy. Dosyć nietypowej. Mianowicie Thief. Cóż się nie udało. Chcę zobaczyć, czy pan Gligar No może trzymać ten Razor Fang. Może trzymać. To jest jako item drugi, więc nie wiem, czy ma szansę 0, czy ileś. Ale ma chyba bardzo małą szansę, co mi się cholernie nie podoba. Ja potrzebuję dużo większej szansy. Miałem zrobić z tego streama i wiecie co? I nie zrobiłem. I zapewne jeszcze przez jakiś czas nie zrobię, bo nie mam w ogóle czasu na życie. Ostatnio byłem w ogóle wypierniczony, tak bym to nazwał, przez chorobę, jaka mi się przydarzyła. Bo kojarzycie, że mówiłem, że o, pan Pitur się źle czuje, coś tamtego jest, ale spoko, już niedługo wrócimy, fajnie. Po czym okazuje się, że był nawrót choroby, tylko że drugiej i jeszcze gorszej i leżałem w wyrze bez w ogóle siły do życia i do czegokolwiek. A teraz jak widać jest już dobrze, już uśmiechnięty siedzi przed komputerkiem, to znaczy, że zdrowiutki, pamiętajcie. Siedzisz przed komputerem, znaczy, że jesteś zdrowiutki. Tak jest, dokładnie tak. Kolejna rzecz. Nie ma kolejnej rzeczy. Mogę dzisiaj wreszcie iść dalej i zamierzam iść dalej. Ktoś pisał, konkretnie pan Udew, że on ma świetny sposób na zmagania. Czy ktoś mi się dobija do drzwi? Mam nadzieję, że nie. Że pan Udew ma świetny sposób na zmagania z kasynem, który można by w ogóle zastosować. Mam dosyć szukania tego zasranego, tego. Nigdy nie uzyskam tego, no, sami wiecie. Chyba że jest jakiś sposób, żeby je wywoływać, dajcie znać, bo przecież to jest dramat. Boże, jaki piękny Skarmory. Gdzieś tutaj powinien być ten gość. Hyper Potion, dobrze. Tutaj. Move tutor. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Oddawaj mojego Ice Sharda. O, dobrze, dobrze. Nabyty z powrotem. Stracony wcześniej w najgorszy możliwy sposób, czyli przez Speed Up Button. Odzyskany. Powrócił z zagrobu. Dobra. Co mieliśmy ostatnio? Chyba do Slateport muszę się udać. Jestem żywy. Jestem żywy. Jeżeli jestem zbyt żywy, to sorry, ale nie interesuje mnie wasza opinia. Ham ze wsi. Dosłownie ze wsi. Nie tędy droga. Co za przygłup. Przejść tu, zejść na dół, ominąć sobie pierdyliard. Wait, mam jeszcze dwie monety. Mam dwie monety. Nie wiem, nie wiem, dajcie znać, dajcie znać, bo możemy złapać Sevipera lub Zangusa. Któregoś z nich. I fajnie by było. Czy ja się walnąłem i źle poszedłem? Tak. Oczywiście, że się walnąłem i źle poszedłem. Co za przygłup. Ktoś pisał:
Oj, Piter, przecież masz Razor Fang w plecaku.
No mam, ale mi chodzi o Razor Claw, okej? No to mi chodzi. Murky Claw służy do ewolucji Sevipera lub Zangusa. I coś tam jeszcze służyło do jakiejś tam innej ewolucji. Nie wiem, ale bardzo chcę użyć. Tylko nie wiem, czy warto. Gdzieś był.
Wiecie po co, bo się skacze na rowerku. Dobrze, dobrze, skakańsko robimy. O właśnie, właśnie, właśnie. Bo się otwiera tajemne przejście. A po wejściu do środka okazuje się, że przejście wprowadza nas do Magma Hideout, co oczywiście oznacza nowego Pokemona. Błagam, niech to będzie coś fajne. Nie ma. Nie istnieją. Wow. Wow. Bonk? Nigdy nie użyję Fissure. Nie oszukujmy się. Nigdy tego nie użyję. Więc walić, idziemy dalej. Ale mnie swędzi nosek niemiłosiernie. Oj, oj, oj. Panie nosku szanowny, proszę się opanować. No nie, po prostu nie. Bonk! Swagger. Damy radę. To był 4. 0 mocy. 8 tak naprawdę ma dużo więcej mocy. Warto używać ósemki, a nie jakiejś useless czwórki. Tam się nie da wejść. Spoko. Może tu będzie nowy pok. Nie będzie. Wywalili w ogóle tutaj dzikie poki. Czy to jest dobre, czy nie? Sami ocencie. Ja uważam, że tak, bo to nie ma sensu, żeby oni mieli miejsce, gdzie... Wow. Żeby mieli kryjówkę w miejscu, gdzie jest dużo dzikich poków. No nie. Jeszcze raz. Bonk. Swagger. Chciałbyś, frajerze. Zostaniesz z Rock Blasta, się skończy babci sranie. Minus fakt, że robi mi duże kuku. Tak było chwilę temu. Tego bonka to ja bym sobie podleczył, wiecie? Hyper Potion? A co? Oczywiście, że tak. Czy gdzieś tutaj nie ma zaraz jakiegoś questu, że jak mnie zobaczą, to mnie stąd wyrzucą? To po prostu będę ich omijał. Geniusz. Wejdźmy sobie tutaj. Co my tu mamy? Może tu będzie pok? Nie będzie. Tamta mnie chyba przepuści i się nic nie stanie. Nie wiem, czy tak miało być. Tu się zaczyna chyba ten quest. Nie, pomyliłem się. Pomyliłem się, tu jest dojście do jakiegoś itemu. Pana Donphana to ja O mój! Czy to był kamienny ruch? Chyba tak. I właśnie sobie zdałem sprawę, że Donphan kontruje mnie w 100%. Oh, wait. To był chyba kamienny ruch. Stone Surge. Nie wiem dlaczego tego już... O mój Boże! Za przygłup dosłownie. Donphan nas kontruje bardzo. Bonk! Magnitude! Magnitude! Wow. To było straszne, Boże, Donphan jaki bydlak silny. Czy mamy jakiś inny item leczący, czy tylko Hyper Potions, których mam niewiele? Spoiler? Tylko Hyper Potions, których mam niewiele. No i Max Potion, ale tego nie chcę zużywać. No dobra. Star Piece.
Dalej pamiętam, że ktoś mi pisał, żeby tego nie zużywać, nie sprzedawać, nie oddawać. Ile wy macie Donfanów? Opanujcie zmysły. Surf. Wiecie co, ja będę zaczynał oknem, bo jak mi Donphan znowu wyskoczy na ryj, to przynajmniej będę miał Intimidate i będę go kontrował i będę mu srał do... Trzeba uważać. Drobnostka. Dziękuję. Trzeba naprawdę uważać, bo niepokojąco się zaczyna, a kończyć się <laughs> będzie jeszcze gorzej. Dobra, to jest jak na razie bardzo zgrane duo, które nie ma zbyt wielkich szans na przeżycie. Zgrane duo, dokładnie tak. Ale mam dobry humorek. Kurde, jakiś taki... Tak mam wrażenie, dosyć pozytywny dzień. Nie wiem, mam nadzieję, że wasz dzień również był pozytywny. Przepraszam, że wczoraj się nie pojawił odcinek o odpowiedniej godzinie, ani o żadnej godzinie, ale naprawdę miałem totalnie zawalony czas, a aktualnie jak to oglądacie, to jestem chyba już po szkoleniu i wracam do domu. Chyba że oglądacie to później, to wtedy nie. Co my tu mamy? Dzień dobry, Mightyena. Trzeba uważać. Drobnostko, pomóż proszę. Czy każdy Mightyena ma tutaj... Nie, nie będę tego robił. Chciałem zapytać, czy każdy Mightyena jest taki sam? Gdzieś chyba miałem Item Finder. Nic nie ma. No dobra. Trzeba się leczyć. Trzeba. Sami rozumiecie. Prawdopodobnie zużywam trochę dużo tych lekarstw, ale mam wrażenie, że po prostu lepiej zużyć niż nie. I naprawdę to jest o wiele łatwiejsze wyzwanie niż w oryginalnej grze, bo przede wszystkim nie ma tego zasranego teleportowania mnie w nieskończoność z powrotem. Mało tego, to nawet nie jest labirynt. Generalnie wchodzisz i idziesz dalej. Co za wspaniała rzecz. Ale naplułem w ten pewnie. O, to jest chyba jakiś ważny gość. Handum, dobra, damy radę. Jeszcze raz, nice'u. Kurw! Za długo miał dobry humor. Dziesiątką, idealnie. Szczerze, ja zostaję, ja nie mam co robić innego. Czwórką, no szanujmy się, piątką. Boże, Bąk, jesteś leniwym śmieciuchem dzisiaj, wiesz? O mój! Co ja mam mu niby teraz zrobić?
Czy mogę się leczyć podczas walki? <laughs> Jak nie mogę? No i dupa. Magneto? Thunderwave? <laughs> Super. Dokładnie o to mi chodzi. No, oczywiście, że tak. No, oczywiście. <laughs> Rozkoszne po prostu. O, <coughs> przeżyłem. Śmiech na sali, nie? <laughs> Gdzie jest do cholery? Wow. I call it śmiech na sali. Nie, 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 nie wchodzę tam. I call it śmiech na sali. Najśmieszniejsza rzecz w historii. Drodzy Państwo, jesteście gotowi na najzabawniejszą rzecz w historii tego kanału? Ej, no dobra, okej, wleciała mi chwila paniki. Chyba nawet oni padli w odwrotnej kolejności. Ale muszę pamiętać, żeby wyciszyć ten dźwięk. Co ja miałem niby zrobić? Chcę chyba tego użyć. Nawet bardzo. To też może być ciekawe. A co? Skompletuję sobie drużynę i zaraz wrócę. A, okej, czyli w tym miejscu chyba jeszcze mnie nie było. No cóż, szanowni państwo, wróciłem i mam nowy składzik i zapoznajcie się z nim bardzo dobrze, bo nie będę powtarzał. Bonk, Rhydon bez żadnych zmian. Tesla Cool Tentacruel. Powinien być Tesla Cruel, ale walić. Raindish, bardzo szybki, bardzo silny, z Razor Fangiem, z ruchami Overcharge. Wow. Spark, Poison Jab oraz Liquidation. Levitate, Lakitu, Altaria, Fairy Dragon z Brave Bird, Dragon Dance, Fly i Roost, czyli bezużyteczny moveset, ale ej, potrzebowałem flyera, ok? Amigo! Ludicolo! Specjalnie wydałem dużo pieniędzy na Waterstone'a, więc docencie. Niestety Absorb, <laughs> a także Surf, Magical Leaf i Fake Out. Świetny moveset. Grażyna Ariados, Skill Link z Pin Missile, Spike Cannon, Poison Jab oraz Virgate, który dodatkowo boostuje speeda. <laughs> Wow. Hymn. Shiny Banette.
Shiny Banette jest piękny. Feint Attack Blackout, który ma szansę na uśpienie. Beguile, który, jeżeli dobrze zrozumiałem, to jeżeli przeciwnik ma zabujanie się, ten status, to w ogóle go zabija? Nie wiem, możliwe, że źle zrozumiałem. Oraz Will-O-Wisp z priorytetem, bo mamy taki pseudo-prankster. I to tyle. Także ej, ten składzik jest ewidentnie wybitnie potężny i możemy zapisać przed tym i zawalczyć w razie czego drugi raz, bo zgodnie z zasadami monet mogę używać na walkach z rywalami, z liderami oraz z przywódcami złych teamów. Więc z tamtym gościem nie mogłem użyć. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. <sighs> Nie wiem, czy powinienem zaczynać Bonkiem, o to chodzi. Szczerze, zacznę Grażyną. Tylko czy ja mam jakiś lepszy item, żeby ona trzymała, bo jak na razie to nie trzyma nic w sumie. Poison Barb. Czemu nie? Black Glass, chyba masz jakiś Dark Type, więc czemu nie? Znowu powiedziałem czemu nie. To super gość. I to chyba tyle. I to chyba tyle. I powiem wam, że to chyba tyle. Dobra, zapisujemy i uwaga, błagam, niech się nie odwali po prostu. No oczywiście, Maxi, tak, dawaj, tłuczemy się po ryjach, bo jesteśmy prawdziwie męskimi mężczyznami i będziemy się tłuc po ryjach. Wybrałem możliwie najgorzej. Bonk! <laughs> Flare Blitz my ass! Byku. <laughs> Dobrze, dobrze. Camera. Ojoj, jaki potężny Cameruptik. Czyżby chciał przeciwnik użyć ziemnego ruchu? Ojojoj, zobacz. <laughs> No i super. Typhlosion. Coś kurwa zrobił? Znaczy się... Czy to dostało jakiegoś boosta? Ja dałbym radę to wygrać. Ale nie chcę poświęcać monety. Szczerze, chyba już wolę darować sobie te 10 tysięcy, co wydałem, czy tam 20 tysięcy i tego Ludicolo już sobie naprawdę już okej, a mieć monetę. Bo moneta i tak oznacza dodatkowego Pokemona albo w razie czego ratunek. Pokemon za Pokemona? Fajne, tym bardziej, że nie mam za dużo monet. Więc niech będzie.
A gówno pstryknięcie, ale ej, jest moneta. Jest moneta, nie ma amigo. Cóż, przyjemnie było go na pewno poznać. Wait, chcę to wziąć. Star Piece, kolejny. Musicie mi przypomnieć, gdzie mam się udać ze Star Piece'ami. Dokąd mam się udać, bo bardzo potrzebuję tej informacji. Escape Rope! I to po to tu wchodziłem. Rozumiem. <laughs> Z wami jeszcze nie walczył, co za ziomek. No dobra, spoko, damy radę. Zobaczmy. Liquidation. Wysrałem mu się na magnetona normalnie. No niesamowite. Kurde, szkoda mimo wszystko tego amigo. Ale z drugiej strony cieszę się, że nie straciłem więcej Pokemonów i nie byłem jeszcze do niego przyzwyczajony. Pewnie będę kiedyś żałował, nie? Ale sami wiecie. I teraz tak. Potrzebujemy jakiegoś surfera. <laughs> Został nam jeden wodny Pokemon w boksie. Jeden wodny i pewnie więcej surferów. Choćby Mew. Mew może być surferem. Albo ty, ale tobie nie chcę dawać surfa, bo ty jesteś głównie fizyczny. Z czego w sumie jest żadna różnica. Zobaczymy. W tym czasie, jak na razie, możemy udać się tutaj. Nie, nie tutaj, mój błąd. Udamy się tu, do Slateport, bo tutaj się odpierdzielają różne rzeczy. Po czym wchodzimy do środka. Oni sobie odpływają i to tyle. Możemy. Potrzebujemy surfera. Pilnie. Wait, mamy surfera. Oczywiście, że mamy surfera. Zobaczcie, pozwólcie, że wam przedstawię naszego surfera. Zmieniamy tylko strength na surf i wywalone jaja. I to jest najbardziej użyteczny Rhydon w historii. W ogóle robiłem ostatnio pisałem taki post na grupy pokemonowe na Facebooku oraz na Discorda swojego. Zachęcam w ogóle do dołączenia, bo warto. Słuchajcie, w tym poście napisałem, że Rhydon to jest, jak dla mnie, najbardziej opłacalny fizyczny Pokemon w całej generacji pierwszej, w każdym razie biorąc pod uwagę Fire Redy. Teraz pytacie, no fajnie, ale dlaczego? Przecież istnieją <laughs> dużo lepsze Pokemony fizyczne. Czy aby na pewno? Uwaga. Dragonite. Najwyższy atak z dostępnych, powiedzmy, tych pierwszych 151 plus tych paru, co da się bez wymiany zdobyć w tej grze. Tak, ma 134 ataku, ale Dragon jest specjalny, a najlepszy ruch flying, jaki dostaje, to Fly. No trochę śmieszne. Po ewolucji w Dragonite'a w ogóle ten Pokémon dostaje Wing Attack na 55 poziomie. Myślę, że się zesram ze śmiechu, jak to czytałem. Więc stwierdziłem, nie no co, Dragonite najlepszy nigdy w życiu. Jakie inne Pokemony fizyczne mają te dużo ataku, te 130? No i znalazłem. Znalazłem Kinglera, którego staby są specjalne, bo wodny jest specjalny, brawo.
Który ma wartość 130 ataku. Znalazłem również tego, jak mu tam, Machampa, który... Tak, już widzę, jak się wymieniam z nieistniejącymi kolegami na emulatorze zwłaszcza, nie? Fajnie, że mam możliwość zdobycia Pokemona w grze normalnie. Tak. Kolejny fizyczny Pokemon, Flareon, tak. Shadow Ball, Dig, Quick Attack. To jest moveset, którego chcę używać. Przy czym dla porównania ten <laughs> Big Rhydon, dwa fizyczne staby. Magnitude, Earthquake, Rock Slide, Rock Blast, Counter, Reversal, co chcesz. Ten skurwysyn umie wszystko. No po prostu wow. I tu możemy złapać nowego Pokemona i bardzo chcę, żeby to był nowy Pokemon, a nie Tentacool. Błagam. A może po prostu zrobimy tak? Wait, nie <laughs> może być nowy. Znaczy może być. W sumie to może być coś nowego. Wiecie co, poszukamy tego czegoś nowego. Bo to może być bardzo, bardzo użyteczna rzecz. Bo Pelipera i Wingula już miałem. W razie czego mogę nawet łapać jeszcze raz. Nie ma żadnego problemu. Będę albo szukał czegoś nowego, na co mam chyba nie 25% szans, a mniej, pewnie z 10, ale nadal. Albo Shiny, na które mam pewnie z 1% <laughs> szans, czy ileś. Mam nadzieję, że trochę mniej, bo to jednak Shiny są wyjątkowe tym, że są Shiny, a nie... Ej, zobacz, pochodziłem 10 minut i znalazłem Pokemona, którego... To nie ma sensu, pamiętajcie, nie ma sensu taki wysoki shiny rate. Coś jeszcze chciałem dodać. Chciałem dodać, że możecie w tym czasie rozgromić buton od łapkowania, bo coś się lenicie ostatnio. Tam ktoś pisał, może opuść próg do 1200 łapek. A ja na to, że nie, ja oczekuję, że wy będziecie aktywni. Jak nie, to będą dwa filmy tygodniowo i się nic nikomu złego nie stanie. Co więcej chciałem dodać, zapraszam też na Instagramika, bo na Discorda już zapraszałem. Link też macie w opisie, bo fajne, fajne rzeczy się tam dzieją, tak? Nawet na TikToka was mogę zaprosić. A co? Oczywiście, że mogę. Tam się pojawia nawet coś więcej. Bo pan Piotr jest wysoce kwalifikowanym, porządnym influencerem, który pojawia się oczywiście na przeróżnych platformach, prawda? Gdzie jest kurwa mój ostatni Pokemon? Powiedział 3 przekleństwa na filmie. Już więcej nie może, już się skończyło. Pamiętajcie, pan YouTube słucha przez pierwsze 3 minuty albo ileś. No nie, no to są jaja jakieś. Ja pewnie będę żałował, jeżeli złapię coś na wędkę, bo się okaże, że może to być, nie wiem, Blastoise. Dawaj, no nie mam naprawdę czasu na pierdoły. Czy jest jakiś sposób, żeby odwrócić jakoś szansę? O! Ej, to lubię. To lubię. To lubię. To jest fajny Pokemonik. To jest bardzo fajny Pokemonik. Spróbujmy. Pin Missile. O mój Boże, piękny damage. Roost masz jeszcze jakby... Co? To nie zrobiłem ci za dużo. A masz Winga, tak? Zapomniałem, że jesteś latający. Dobra, stary. Ultra Ball.
Nie chcę ryzykować, naprawdę nie chcę ryzykować. No jeszcze jeden def opadł, no już chyba trochę za dużo, co? Wiecie co? Wrócę tutaj i zrobię tak. Będę cisnął po prostu bolami, bo mam tu gdzieś. Wiem, że mam jeszcze netbola, który w teorii powinien zadziałać. Gościu, gościu, nie denerwuj mnie, co? Ty masz pewnie za mało defa, ty masz bardzo mało defa. Nie wiem, jaki to ma moveset. Ma Roost, ma Wing Attack i nie wiem, co dalej. Zmienię na ciebie, po czym się wycofam. Masz Water Pulse, no tak, zapomniałem, debil. Zaryzykowałem chwilę temu w ogóle moim najlepszym Pokemonem. Roost? Powiem tak, prędzej czy później zacznie mu brakować tego. No i Takedown, to jest ostatni ten. Zacznie ci w końcu brakować roostów albo czegoś. Takedownem albo strugglem będziesz się... Przede wszystkim takedownem. Ale kończą mi się już te pokebole do cholery. Dobra, zmieniamy na ciebie. Poison Jab.